Do tejże szkoły uczęszcza także zgraja wspaniałych uczniów.
Pewnego dnia uczniowie i uczący przyszli radośnie do szkoły. Lekcje rozpoczęły się jak zawsze, regularnie z dzwonkiem. Na trasie pokój nauczycielski klasy nikt z uczących się nie zgubił i wszyscy trafili do swych podopiecznych. Lekcje przebiegały od lat sprawdzonym sposobem, prężnie i efektywnie. Wszystko chodziło i zazębiało się jak w szwajcarskim zegarku.
Dyrektor z zadowoleniem pracował w swojej dyrekcji i wszystko byłoby cacy, gdyby szef pewnego popołudnia nie rzucił się z werwą do czytania i segregowania poczty. Wtedy się zaczęło. Jeden list zmienił losy wszystkich uczniów, uczących, a także ich rodzin.
Panie dyrektorze, panie dyrektorze!
List!
Jaki list?
Na stole!
Ministerstwo? Reforma!
Niestety nikt nie miał na tyle odwagi, by nie pójść nazajutrz do pracy. Uczący spotkali się więc wszyscy w pokoju nauczycielskim na regularnej naradzie roboczej.
Muszą stać się z nas, podkreślam, nowi pedagodzy. Dotychczas uczyliśmy oto tak sobie, dla zabawy. Nasza praca była niczego warta. Teraz będziemy uczyli dla życia. To dopiero będzie. Nie oglądajmy się w przeszłość, spójrzmy w przyszłość.
Oszalał.
Naszym zadaniem do, do reformy będzie napisanie nowego szkolnego programu nauczania. Kasiu Kisza, mianuję cię koordynatorem od spraw szkolnego programu nauczania.
Uvidíš, to bude dobré, nestarej se.
Od tej chwili w szkole zapanowała bardzo żywa i robocza atmosfera. Wszyscy z ogromną werwą podeszli do realizowania zadań reformy.
Ja to wygrała. Ja za chwilę idę do pensji. Mnie się ten dziw nie dotknie.
To się umiał kto się narodzić. Jemu do pensji jeszcze daleko, a najlepsze roki pracy za sobą. To że je ciekawe, co z nami ten nasz koordynator zrobi.
Toć masz prawdę. Ja się nie niechom ściągać na swoje myślenie. Jeszcze aby mi go kto mienił. To tak. Mnie będą motywować na stare roki.
Czasem podczas przygotowania nowego programu nauczania wśród uczących toczyły się ostre sprzeczki.
Jednak lepiej się zrobiło, kiedy grono miało zdecydować o profilu pierwszoklasisty. O tym, jaki właściwie ten pierwszoklasista będzie, co będzie potrafił, czyli czego właściwie będą go uczyli nasi nauczyciele.
Panie dyrektorze, my wyobrażamy sobie pierwszoklasistę tak.
Co za laluś! Nie poradzi sobie w życiu.
Za to ma podkreślone wszystkie tematy.
I zawsze uważnie słucha.
To my, panie dyrektorze, stworzyliśmy pierwszorzędnego pierwszaczka. Artystę.
Szaleniec.
Niczego nie umie.
Nie poradzi sobie w życiu.
Ale za to coś już wypróbował.
Jest doświadczony.
A nie dałoby się tu z tego wziąć coś, a z tamtego trochę i połączyć w jedno?
No da się!
Więc tak zróbcie. Ten jest sympatyczny.
Coś już potrafi.
W życiu się nie zgubi.
Od czasu do czasu nawet temat podkreśli.
E, Zazwyczaj uważnie słucha.
Wspaniale! Mamy skończony szkolny program nauczania. Będą premie. Zapiszcie sobie plusik w karcie aktywności nauczyciela.